Więc teraz, ja nie podejrzewam, że rząd jest, że tak powiem, rozsądny i myśli, że wydyma tych, co zarobili kasę, w jakiś sposób podnosząc podatki. Bo tu jest cały, cały problem i tutaj i cały szkopuł jest w tym, że będzie tak, że jeżeli ktoś zarobił, to zrobi wszystko, żeby w legalny sposób, ale tych pieniędzy nie oddać.
No i to się dzieje, X, to się dzieje.
Czyli nie będzie się keszował, albo ustawi sobie swoje, że tak powiem, centrum życia w innym miejscu na ziemi, cokolwiek zrobi, ale żeby im nie oddać. A wystarczy trochę rozsądku, dosłownie ciut rozsądku i powiedzieć, ok, czekaj, jaka jest prowizja w kantorach? 3%. Ok, ustalmy podatek na 5% i mamy wszystko z głowy. Nikt, absolutnie nikt nie kombinowałby. 5%, bum. I nagle nie tylko my, ale nagle innym ludziom z innych regionów świata się opłaca u nas, że tak powiem, wychodzić, ustawiać swoje centrum. Ale no, z tymi podatkami, nie wiem, kto to rzucił to pytanie, ale no, z tymi podatkami niestety prawdopodobnie nie będzie rozsądku. Tak samo jak nie było rozsądku z utrzymywaniem, nie wiem, rezerw narodowych w bitcoinie czy czymkolwiek innym. To tutaj raczej na to ciężko liczyć u nas w kraju.
Jak